Recon będzie wchodził na plecy.
Max po prawej, po prawej na plecach.
Uwaga, Recon na plecy.
Siądzie.
Od lewej.
Dwóch weszło środkiem, Recon i Assault. Idą na lewo.
Uwaga na awarię. Na środku.
Ludzie wkładki mają jak nic po prostu, tyle wam powiem.
No to dupa.
To było do wygrania.
No oczywiście, że tak.
To było do wygrania, dopóki nie założyli wkładek. Oni wkładki pozakładali.
Hardy, proszę ciebie. Obojętnie czy wkładki mają czy nie, daliśmy dupy.
No dobra, to robimy w drugiej rundzie, zobaczymy, co wyjdzie.
Wygramy to. Remis może będzie.
Panowie, print screen zapisany.
Screena też zrobiłem.
Pamiętajcie, żeby obstawiać wszystko.
Zaraz odpalam Orakla. Orakl.
Lewą stroną wszyscy prawie. Z lewej strony plecy.
Biegnę od,
Z prawej strony specjalista.
Max tarcza.
No nie, no tarcza. No i zajebioza, kurwa, bietłukli nas jak dzieci.
Nie płacz, Hardy, nie płacz.
od lewej strony C pilnują.
Kupię ci
No ja wszedłem z opóźnieniem, bo print screena zrzucałem, także... Dupa pipa.
Polaczek przed nami jest po prawej gdzieś, Recon. I Assault po lewej. Ksiądz po prawej masz Recona. Tarcza.
Kurwa, ten Recon to jest po prostu nie do rozjebania dosłownie. Dobrze, że go zjechałeś, Kucuś.
Jestem na C po lewej. Jak będziecie wchodzili od lewej, to uwaga, za murami jest Assault.
Nie, no ludzie.
Hardy, dobra, skup się, wchodzimy ostro. Ja biegnę na lewą stronę.
Jestem po lewej. Polaczek, stój tam.
Nie przesuwajcie się, dopóki wszyscy nie wejdziemy.
Reload.
Z lewej strony jeden. Zdjął mnie.
Środkiem wbiega dwóch. Po na prawo przybiegli Recon i Assault.
Potrzebujecie prawej czy lewej?
Hardy, patrz na mapę i nie wiem, sam oceń teraz. Chyba na prawą będzie lepiej.
Coś się dzieje. Uwaga na kontener, uwaga na kontener.
Dobra, trzymam lewą stronę.
Jestem za rurami po środku.
Z prawej strony strajk, na środek pobiegł.
Kuźwa, z tyłu mi jakiś... John, czemu nic nie mówiłeś?
Właśnie powiedziałem. Kup się.
Na środku za kontenerami siedzi zdjęty, dobra. Słuchajcie, opanujcie wejścia, opanujcie wejścia.
Jestem za rurami.
Ja mam jednego po lewej ziomka, się chowa za słupem.
C przejęte, brawo.
Spokojnie.
Spokojnie, chłopaki, czekajcie, aż
Podejdzie ktoś na prawą?
Nigdzie nie idźcie, dopóki wszyscy nie dobiegną, tak jest.
biegniemy we trzech. Trzech nas biegnie, czekajcie na nas.
Jestem po lewej.
Jest jakaś tarcza, to by mogła na górę zobaczyć, czy tam nie ma żadnego.
Słuchajcie, dwa, dwa,
Z
Po lewej
dwa.
prawej dwóch.
Gdzie bardziej wchodzą, gdzie jest pomoc potrzebna?
Z prawej dwóch.
Środek, środek.
Z lewej, z lewej jest gorąco. Hit, że, a czy nie hit, tylko
Ksiądz po lewej, po lewej ksiądz.
Po lewej, John, będziesz miał ten.
Po, le po prawej jest za kontenerem.
John idzie do ciebie, jeden prawą stroną.
Po lewej na środku, uwaga. Na prawo, przesuwa się na prawe wejście w tej chwili. Z powrotem wrócił, wróciło dwóch na środek, idą na lewe wejście.
Ja mam bańkę, wchodzę środkiem.
na lewo?
Jeden zeskoczył, jeden zeskoczył na, na ten, na front sam.
Prawo, prawo. Prawy, prawe wejście też obstawione jest główne. Za strzelbą stoi.
Tarcza, tarcza, tarcza. Plecy, plecy.
Jeżeli plecy, to która strona?
Ale właśnie i to.
Żebym jeszcze wiedział, skąd on się tam wziął, ksiądz.
Dobra, chłopaki, spokojnie, nie denerwować się, bo to jest najgorsze.
Po prawej z przodu dwóch. Asfalt przechodzi na środek.
Po prawej jeden za skrzynkami. Z prawej strony będzie wbiegać jeszcze jeden.
Asfalt zdjęty, Recon po prawej całkowicie. Ksiądz tam w rogu po prawej. Po naszej stronie na C.
Jestem na górze.
Pilnuj prawej, to my prawą biegamy. Jak tam, Maksiu?
Ksiądz po prawej. Recon zdjęty.
Jestem po prawej. Nie wiem, kogo mam za sobą. Johnny, ty jesteś?
Nie.
Ja jestem po prawej.
Jestem.
O, po lewej ksiądzu go masz, po lewej. Toksika.
Ksiądz, żyjesz?
Ksiądz żyje, tak, ja zginąłem.
Dobra, jestem ksiądz za tobą.
Bronimy czy atakujemy?
Nie, atakujemy, dajcie spokój.
Tarcza gdzieś.
W lewym pomieszczeniu przy głównym wejściu jest jeden.
Brawo, ksiądz.
Ja mówiłem, że tam jest Alpolaczek.
Gdzie on jest, Polaczek?
Żyjesz?
W tym, to, w tej toalecie po
Dobra, już jesteśmy.
Pilnujesz go?
lewej stronie.
Pucuś, nie przesuwaj się na razie, poczekaj jak chłopaki się reszta przesunie.
To pilnuj mi dupy, jestem przed tobą.
Mnie już nie ma.
Wysuń się bardziej na lewo.
John, ty go tam pilnujesz?
Ja go pilnuję i John go pilnuje.
To tak, ale go nie widzę.
Możesz tam wlatywać, ale
Ja ci na razie pilnuję, Pucuś, tak?
Jest przy wyjściu z lewej strony.
Uwaga, będzie szedł na ciebie asalt, zdjął mnie. Zdjął mnie z dużej odległości ten, Recon.
Wziąłem.
Dwóch prawą stroną, Pucuś sam jest sam.
Pompka mnie
trzymaj
Ja ledwo sam.
wzięła.
Lecę na prawą.
tam na razie, trzymaj, siedź na razie tam.
No, ja tam siedzę.
Prawą wbija dwóch asaltów i recon.
Słyszę tarczę, nie wiem, czy nasza.
Nie nasza.
Prawą stroną dwóch asaltów recon.
Pra...
Ktoś na C wbił.
No, wbili z prawą stroną trzech.
A co ja mówię? Prawa strona dwóch asaltów i recon.
<clears throat> No ja tam byłem.
Skupcie się, chłopaki.
Johnny, przesuwamy się tak, wiesz, po kolei.
Ja próbuję trzymać górę i was tutaj z tą górą.
Kuźwa, mać z góry mnie zdjął. Lewą stroną idzie wam dwóch, trzech. Lewo, Pucuś, uważaj, trzech tam idzie.
Zdjęli mnie. Lewą stroną będzie trzech wchodzić. Znaczy głównym wejściem na C.
Polaczek, ty tam jesteś po lewej, czy kto?
Jestem po lewej.
Lewego wejścia, to tam trzech ci będzie szło, uważaj.
Biegam tam z tarczą.
User joined your channel.
Johnny, plecy! Prawa strona, uwaga! Dwóch, kurwa, skąd oni się tu wzięli? Tu ich nie było przecież. Prawą stroną w kierunku C będzie jeden szedł. Jeden wrócił za tym gościem, który pobiegł na D. Nie wiem, czy to był Johnny, czy kto to był.
Lewą stroną jeden.
Prawa czysta.
Straciłem górę.
Ludzie!
Na balkonie.
Lecą na górę i lecą
Wchodzą lewą stroną.
Jestem sam na C.
lewą stroną.
Biegnę, zaraz będę na C. Którą stronę obstawiać bardziej?
Wszystkie! U góry ten będzie recon snajperskim.
Tak, snajperskiego już pilnuje jeden. Zeskoczył.
Zdjął mnie z, z kontenera z góry. Chłopaki, ostro C trzeba upilnować.
Lewa strona, lewa strona na C. Główne wejście. Recon i asalt.
Urwa.
No, mnie z pra, z tyłu, z lewej, z przodu.
Prawa strona wejście.
Ksiądz Raza.
Lewa strona wejścia.
Słuchajcie, tutaj są po lewej stronie z trzech przynajmniej.
Ktoś mi pomoże po lewej?
Ja idę.
Ja biegnę do ciebie, ja ci już pomagam.
Ja pierdolę, jakie zgaszenie.
Z prawej strony dwóch. Jeden i z lewej.
Jest A C po lewej, ksiądz.
Czyja tarcza?
Max.
Nasza.
Obstawiam prawą.
Max poleciał na górę, obstawiam środek.
Biegnę ci pomóc na środku.
Ja, John... Wiecie co? Hmm.
Środkiem będą wbijał, będzie wbijało czterech.
Dobra. A prawą wam biegnie Rekon, który nie wiem jak go zabił w ogóle Johna imię. Biegnie wam dwóch prawą. Tarcza prawą.
Ksiądz, odwróć się.
Kurwa, tarcza na środek przebiegła.
Prawą stroną Recon. Prawą stroną Recon.
Wykosili mnie tu pięknie po prostu. Środkiem dwóch, uwaga. Kto pilnuje góry, bo tam się dwóch na ciebie czai.
Ta, jasne. Mhm. Na górę wchodzę.
Nie no, prawa strona dwóch, jeden prawa, druga lewa strona. Pucuś, uważaj.
Widziałem.
Od snajperskiego uwaga na lewą.
Ksiądz po lewej masz, po lewej masz za sobą, po lewej.
Mam całą bańkę, nie wiem gdzie mogę wejść.
Ksiądz pilnuj za rurami.
Prawą stroną.
Na front się cofa.
Ksiądz z prawej masz.
Recon mnie zdjął, idzie na lewo.
Pomszczony.
Zdjęty.
Dobra. Trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie.
Do góry ich gardy.
Środek, środek.
Próbować wlecieć im na punkt?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Brawo.
Ja biegnę na ten. Nie, nie będę już overtime'u.
Dziękujemy za remis.
A jak jest remis, to co jest?
Po pięć punktów chyba, po trzy.
Ale B F A najlepszymi zawodnikami, no. Wygraliśmy rundę.
Zapisałem panowie kolejnego screena. Ale nie mam podsumowania meczu.
No to zaraz po meczu będziesz miał podsumowanie.
Nie mam, już jestem w lobby.
No w lobby.